Po premierze filmu Living Neverland na HBO wszyscy są w szoku. Nowe informacje i doniesienia wynikające z tego dokumentu po raz kolejny naruszają wizerunek króla Popu. Z tego powodu liczne stacje radiowe, takie jak BBC czy Radio Z, postanowiły zablokować artystę na swoich listach odtwarzania. Jednak nie jest to pierwszy raz, gdy wokół Michaela Jacksona pojawiają się kontrowersje. Zostańcie z nami, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat. Kontrowersje ciągnęły się za Michaelem przez całe jego życie. Z powodu złego traktowania przez ojca, młody Michael i jego bracia byli zmuszeni do ciągłej pracy i wystąpień i całkowicie pozbawieni beztroskiego dzieciństwa. Nie mogli nawet nazywać go tatą, bo kazał im mówić do siebie Joseph, ale to możecie zobaczyć w innym z naszych filmów. Był to czas, który zakończył się przekształceniem Michaela w międzynarodową dziecięcą gwiazdę, a także w chłopca z syndromem Piotrusia Pana. Michael po prostu nigdy nie chciał dorosnąć. Jak wyznał później w wywiadzie, nie pozwalano mu się bawić, mieć przyjaciół czy chodzić na imprezy. Jego dzieciństwo to była praca, praca i jeszcze raz praca. Po osiągnięciu licznych sukcesów z braćmi w grupie The Jacksons 5 Michael rozpoczął solową karierę, dzięki której stał się międzynarodową supergwiazdą. Dzięki pierwszemu albumowi Off The Wall z 1979 roku, Michaela uznano za obiecującego artystę gatunku R&B. Otrzymał dwie nagrody Grammy, a płyta sprzedała się w milionach kopii. Ale artysta nie mógł pogodzić się z faktem, że nie wygrał nagrody Grammy za najlepszą płytę roku. Olbrzymia ambicje i ogromny talent Michaela zostały nagrodzone w 1982 roku, gdy za drugi album, thriller, zdobył 8 nagród Grammy. Płyta do dzisiaj jest uważana za najlepiej sprzedający się album w historii z ponad 60 milionami sprzedanych kopii. Tylko za światową trasę koncertową po wydaniu thrillera Michael zarobił 130 milionów dolarów. W sumie w ciągu swojego życia artysta zarobił ponad miliard, nie wspominając już o ponad 100 milionach, które jego twórczość generuje każdego roku od czasu jego śmierci w 2009 roku. Michael stał się królem popu, ale wtedy też zaczęły się kontrowersje. Na przykład energetyczne kroki taneczne, które stały się jego znakiem rozpoznawczym, a przede wszystkim popularny moonwalk, nie został wymyślony przez Michaela Jacksona. Artysta twierdził, że czerpał inspirację z klasycznych tancerzy filmowych, takich jak Fred Astaire, ale wygląda na to, że nigdy nie wspomniał o Billem Bileyu, który w filmie z 1955 roku wykonuje taki sam Moonwalk. Artysta stawiał też czoła oskarżeniom o plagiat niektórych melodii, które albo kończyły się wybaczeniem lub ugodą pieniężną bez pozwu. Faktem jest, że Michael był uwielbiany na całym świecie już w wieku 24 lat. Kolejna tragedia spotkała Michaela w 1984 roku, gdy nagrywał drugą reklamę dla Pepsi, czyli firmy, z którą podpisał kontrakt o wartości 5 milionów dolarów. W wyniku wypadku doznał oparzeń drugiego stopnia na skórze głowy i włosach. Michael został od razu. Przewieziony do szpitala, ale powikłania zmusiły go do poddania się kilku zabiegom kosmetycznym na uszkodzonych częściach ciała. Król popu musiał nosić perukę przez długi czas, a niektóre plotki mówią, że część jego włosów nigdy nie odrosła. Michael zaczął poddawać się operacjom pod koniec lat 70. kiedy nieznacznie zmienił wygląd nosa, przez który zawsze czuł się niekomfortowo. Ojciec mówił do niego wielki nos, a producent Quincy Jones, który pracował z gwiazdą przez długi czas, nazywał go śmierdziel, ponieważ muzyk ciągle zakrywał swój nos. Po incydencie z Pepsi Michael złamał nos podczas próby tańca. Przeszedł operację, ale nie był z niej zadowolony, więc poddał się kolejnej. Był to początek obsesyjnych operacji Michaela. Bliscy mu ludzie powiedzieli, że był zafascynowany stworzeniem wizerunku nieśmiertelnej gwiazdy. Oficjalnie Michael przyznał się tylko do dwóch ze swoich operacji nosa i podbródka. Co gorsza, Michael był krytykowany przez miliony naśladowców, ponieważ wyglądało na to, że nie tylko zmienia rysy twarzy, ale także wybiela skórę. Jackson wyjaśnił to, przyznając, że cierpi na bielastwo, czyli stan skóry charakteryzujący się plamami tracącymi pigment. W wielu przypadkach to schorzenie występuje po długich okresach silnego stresu, a Jackson nie miał przecież spokojnego życia. Choroba jest dzisiaj bardziej znana i akceptowana, ale nie było tak w tym czasie, zwłaszcza na ciele najsłynniejszej gwiazdy na świecie. I do dziś wielu ludzi nie uznaje wyjaśnienia Michaela za prawdziwe. W 1993 roku kolejny dramat wydarzył się w życiu Michaela. 13-letni chłopiec oskarżył go o molestowanie, które miało nastąpić podczas wspólnego przebywania na ranchu Neverland. Michael spędzał dużo czasu z tysiącami dzieci, ponieważ uwielbiał się z nimi bawić, ale to oskarżenie wywołało skandal, o którym mówi się do dzisiaj. Chociaż Jackson poszedł na ugodę i zapłacił tyle, ile domagała się rodzina chłopca w procesie, około 12 milionów dolarów, nigdy nie przyznał się do winy. Rok później, w 1994 roku, być może aby poprawić swój wizerunek, zaskoczył wszystkich biorąc ślub z Lizą Marie, córką Elvisa Presleya. Związek nie trwał długo, bo już w 1996 roku para się rozwiodła. Kilka miesięcy później Michael poślubił Debbie Rowe, a w następnych latach jego żona urodziła pierwszych dwoje dzieci piosenkarza. Chociaż nadal istnieje wiele wątpliwości, czy Michael jest biologicznym ojcem swojej Dzieci, czy też nie. Debbie wyznała, że Michael poślubił ją tylko po to, aby była matką jego dzieci. Potwierdził to ich rozwód z 1999 roku, a w 2001 z pomocą surogatki urodził się Blanket, czyli trzeci syn artysty. Pamiętacie wydarzenie, które szybko się rozeszło w mediach, gdy Michael pokazywał swoje dziecko na balkonie hotelu z zakrytą twarzą, trzymając je za barierką jedynie za nóżkę wszyscy bali się o życie dziecka. Michael oświadczył, że to był błąd, ale nigdy nie pokazywał twarzy swoich potomków, często zasłaniał je maskami. W ten sposób dzieci nie mogły być łatwo rozpoznane, co umożliwiło im prowadzenie w miarę normalnego życia. Kontrowersje jednak się nie kończyły. Znowu pojawiły się skarżenia o molestowanie dzieci, mimo tego, że w 2005 roku w głośnym procesie sądowym Michael został uniknięty niewinny ze wszystkich stawianych mu zarzutów. Policja, która przeszukiwała ranczo Neverland odkryła kilka dziwnych dokumentów należących do Króla Popu. Rzeczy te dolały oliwy do ognia powodując, że Michael opuścił swoje ranczo i oświadczył, że policjanci zniszczyli to miejsce. Przez te wszystkie oskarżenia ze strony mediów Michael podupadał na zdrowiu fizycznie i psychicznie. Mimo to w 2009 roku planował powrót na scenę z musicalem This Is It. Zmarł jednak w wyniku przedawkowania leków. Jego lekarz Konrad Murray został skazany na 4 lata więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci Michaela Jacksona, ale wyszedł na wolność po dwóch latach. Nowy dokument Living Neverland rozdrapuje stare rany i sprawy molestowania, choć legendarna gwiazda Michael Jackson nie jest w stanie się już bronić. A co wy myślicie o kontrowersyjnym życiu Michaela Jacksona? Dajcie nam znać w komentarzach i nie zapomnijcie o lajkach i subach. Do następnego razu.